Siemanko widzowie, my dzisiaj jesteśmy w teamie spoconym i gramy meczyk. I Roxana robi dużo fragów. Chłop dostał stówę. Leży, leży, leży. No i co poradzimy? No nic. Zostawiajcie suba, zostawiajcie suba, zostawiajcie suba, bo to jest bardzo ważne, bo robimy konkurs.
Chodź. Weź karabin.
Robimy konkurs na karnet bojowy i musicie, tam będzie podane wszystko na TikToku, tylko musicie naszego TikToka zalogować i będziecie już wiedzieć teoretycznie wszystko. No. I postaramy się dla was wygrać tą gierkę. No. No i co? Nic.
A pompę masz? Masz?
No to jest chłop. Jakiś bot. Co uciekasz, dziadu? Idźcie skill up.
Ej, bo ty miałeś dwie pompy, dasz jedną? Podziel się.
No Jezu, co to jest? Walnął mi heada, ja się z nim chciałem pobawić. Weź go zabij, bo mnie dobije. To jest jakiś bot, który ma po prostu aimbota.
Ja też.
Dobra, weź mnie lecz. On cię nie zabije. A on se bronię zabiera, ty. Ja go chciałem się z nim pobawić, żeby cię nie zabił. Bo on mi walnął za 200. On mi setkę walnął chyba. Czekaj, ja go podjeżdżam, no bo nie będzie tak, że po prostu jakiś bot mnie zabija.
Robimy podjazd S.
No leży, dostał 145.
Dobra, pompa.
I co to było? Takie zielone się pojawiło. Mam to nagrane. Mam to nagrane, było to wszystko widoczne.
Mamy to po prostu czarno na białym.
No, miałem takie coś zielonego. Ci potem pokażę na nagraniu. Jak sobie to obejrzysz. Ej, ty, 7 fragów już mam. Może rekordowa gierka?
Ale tylko dwa mam fragi.
No to i tak dla ciebie dużo.
No mało, bardzo mało. Ej.
No.
Chcesz odbijacze dwa?
Te kulki?
No, fioletowe.
No mogę, mogę. A masz jedną część mechaniczną? Nie tak! Jezu! Dobra, ja jednej to ja nie chcę.
Nie?
Nie.
Dobra, to ja sobie wywalę.
I pięknie. Mamy spaza fioletowego.
I mamy spota ludzista. Ej.
Masz amunicję do tego, do RPG? No nie, no chłopcu. O Jezu. Jakie maców nie mam, debilu. Głupi. Muszę się do ciebie podsadzać.
Shit! To mówi Mongraal. Chłopcy to w ogóle ten lepszy karabin ode mnie ma. Bo go nie mam karabinu w ogóle.
Ale amunicję do pompy?
51. Ja chcę amunicję z RPG.
No dobra, ja nie mam.
Jak to nie masz?
No nie mam. Tak to i koniec, kropka. Nie mam i tyle.
No jest tu gdzieś jakiś karabin. Bo ja wszystko przeoczę, jak zawsze. No nie, no to same strzelby są. I skądś do mnie strzelali? Jakieś boty.
Tu jest karabin.
Czekaj. To jakiś strzał do mnie był, widziałem.
Nie też, ale słyszałam tylko. Ej, to daj do pompy, bo ja mam tylko 4.
Mhm, dupa. Daj apteczkę.
Nie mam apteczek.
To poczekaj, bo ja nie chcę ci za dużo dać. Odsuń się. Nie bierz tego, nie bierz tego.
Dobra.
To masz, 11.
Jak ci tyle dałam w ogóle amunicji do wszystkiego, do tego.
Ale przecież do strzelby to jest dużo.
Kała. No mówię, ale mówię, że
O, karabin.
Jakbyś tak wierzył, ale nie wierzył.
Ale przecież 11 do strzelby to jest bardzo dużo. Przecież ze strzelby to rzadko kiedy się tak szybko strzela. Typ, no dobra, widzę konfidenta. Jestem w budynku. Ej, ty ścianę postawił. Ale, że ja nie trafiam, jakiś bot mnie zaraz porobi? Nie no. To był bot, mogę się z nim pobawić. Jak to są uroki właśnie grania z Roxaną. Te chłopy, które chodzą, które nie ogarniają w ogóle gry. Masz apteczkę?
Dwie kapusty.
To daj. Amunicję do RPG?
No ja nie mam do RPG amunicji. Chodź do strefy może.
O no. A mamy jakieś auto? Na strefę?
Nie.
To trzeba się przejść. No masz aptekę, na pewno masz.
Jezus, nie mam śluzka.
No dobra.
Wsiadaj.
Ojeju.
Patrzcie widzowie. Roxana prowadzi. Patrzcie tutaj właśnie przez krzaczki, o. Jedziemy.
Roxana Bros.
Klakson.
Sobie idę po strzał do pompy. O. Dobra, witam.
Wiesz co? Bo ja chciałam właśnie część mechaniczną. O, dzięki. Jeszcze dwie. Jak mi się teraz klip usunie, to będę tak zły, to nie wiem, co zrobię. Że napiszę że ustawię sobie inne ustawienia tego włączenia tego klipu. Mam Alt S. A Alt czasami klikam, żeby na przykład zobaczyć, co mam w ekwipunku. A potem klikam S przez przypadek.
Jak chcesz części maszynowe trzy, dwie?
Nie.
Nie?
Nie. Dawaj, chodź. Ej, ale ty serio nie masz apteczki?
No nie mam. Jezus, przecież jakbym miała, to bym chyba dała normalne.
Dobra.
Okej.
Daj mi jedną małą potkę.
A po co ci jak masz to kawa? Pytam się, po co ci mała potka, jak masz to kawa? Hello. Dzień dobry.
No po co? Po to, bo mam 4 małe potki, nie.
Took a minute to roam, golden towers and you. No, I don't feel at home. This is something new. I think I stay for a while. Don't leave me back so soon.
Przepraszam za chwilową przerwę. No. Tata mi do pokoju wlazł. Czekaj, robimy, patrz, patrz.
Normalne.
Czekaj. Słuchawki to mnie. Dobra. Patrz, patrz na to, patrz. Hopla, bobla, zupa z bobra, ciary, mary, hokus pokus. Pum, paka bejsa. Taką to ja mam na podwórku.
No już. Cześć, cześć, bejsa, zwykła bejsa. To tak.
Tak. No ale no co ty moją bębkę kradniesz? No debilu, Roxana, no weź oddaj. Jezu, jak tak można... Przejedź mnie tylko. Nie, wysiadaj. Ja prowadzę. Wysiadaj. No Roxana! To nie jest śmieszne.
Dobra, już.
Jezu. Jak normalny człowiek tak może się zachowywać?
Dinozaury. Nie. A tam broń?
Będę ci zabierać fragi.
Gdzie są jakieś typeczki, ty?
Ja idę do tego gościa pogadać, bo on mi mówi, coś da.
Może spazać.
Ja mam szczęście.
Może spazać da. Wow!
No.
Ale poleciałem wysoko.
Jak da, to mi da. Nie, i będzie dobrze. Cio.
Wow!
Chwileczka.
Ja sobie tutaj po wszystkim jeżdżę.
Dobra.
Wszystko niszczę, co idzie po drodze. Zbieram zloty zaopatrzenia, teraz wezmę. Tu chłopy były. No. To jest lód. A, dostaję, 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 dostaję. Ałaj, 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 ałaj. Zginę. Roxana, weź może pomóż. O, 75 poziom. Easy. Mam mało HP bardzo.
Idę. Mam.
No co jest? No chłop za mną stoi. Ta gra jest śmieszna. Dobra, będę ciebie No dobra, walić to.
Ja cię już nie zrespię.
Nie idź tam, nie idź tam. Nie idź tam. Zjedz kokosy. Idź do krzaczka. No idź do krzaka, no Jezu. I czekaj, weź jabłka sobie przestaw. Będziesz musiała iść razem z strefą. Nie skacz, nie, no nie wychodź, widzisz ich. 5 graczy zostało, jak będzie dwóch, to wtedy, okej? Ja ci będę mówił, co masz robić, ale ty strzelby to nie wiem, czy ty będziesz z niej dobra. I zdaniem to tym będziesz mieć tą szybką. Roxana, tylko proszę, nie przegraj tego, 9 fragów mam.
No nie wiem. Mówię się bawić jestem.
Musisz wygrać kamp. Masz dwa jabłka, 4 jabłka. Na strefę wygrasz. Jak się skampisz dobrze. Tylko ja ci będę mówił, co masz robić. Tylko idź równo ze strefą. Równiutko ze strefą. 11 minut film. A nie zmarnuj tego. Błagam, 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 błagam. Jesteś Roxana blisko mikrofonu. Teraz ty rządzisz. Mów coś.
Mówię, mam już iść?
Nie, jeszcze nie. Poczekaj, odwróć się trochę. Jeszcze nie. Równo ze strefą. Tak, żeby ci nie dawało HP, ale wiesz, żeby też... No, idź. Ale tak wolno. Tak na kucaka, na kucaka. Na kucaka przy strefie. Wejdź do tej ciężarówki, do tej ciężarówki wejdź. Tam na przyczepę, dasz radę?
Zniszcz to. Tylko żeby nie dotknąć ciężarówki czasem. Otwórz skrzynię. Dobra, apteka, jest. Jakie szczęście. I teraz stój. Oni będą cię najprawdopodobniej szukać. Więc poczekaj chwilę.
Sram się. Haha.
No to dobrze.
Ej, a jak ja to przegram, to co?
Nie wiem. Jest tu jakiś krzaczek? Nie wiem. Nie wiem, Roxana, nie wiem. Trzy osoby zostały. Ty i te osoby. Nie no, wychodź, nie ma co. Wychodź, teraz wychodź. Bo strefa będzie szła. Szybko wychodź. No idź. Na górkę, na górkę, na górkę, po prawo. No, no. I skolapsuj to, skolapsuj to. Na dole, na samym dole kolapsuj. No. A nie tutaj są. Za tobą są. No dobrze, dobrze. Nie tak, nie tak. Dobra. Oni są po lewo, po lewo są. No tam są. Nie tu, w prawo. Nie w to! Zabiją cię. Trzymaj. Zjedz jabłko. Idź strefą. Zniszcz ścianę. Wychodź szybko. Kolapsuj to. Strzelaj w to. Dobra. Po prawo. Dawaj, strzelaj. Nie buduj, strzelaj. Ten sam typek mnie zabił. Dawaj. Ty masz aima. Nie. Kolapsuj go, kolapsuj go. Nie tu, tam, tam, nie to. Dobra, strzelaj. Jeszcze ściana. Dobra, on 14 mu zadałaś. Dawaj. Dawaj. Dobrze. Kolapsuj, kolapsuj. Dobrze. 11, on ma takie 0, tylko ty też masz. Ale strzelaj, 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 bo cię zabiję.
O?
No nie tu! Strzelaj do niego! Dawaj, teraz. Masz chłopa obok siebie. A, skillofa cię zabili.
Zjeżdżamy.
Ale on stał obok ciebie, Roxana. Dobra, walić w to. Mamy film. Do widzenia Państwu i nie zapomnijcie o konkursie.
Tak, i łapeczka w górę i subskrypcja.
No, pamiętajcie, żeby wejść na ten, na tego. Na TikToka. No i elo.